Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nade mną oczywiście ostatnia piątka followersów. Ostatnio zbudowaliśmy taki oto młyn wodny. Jeżeli go nie widzieliście, to zapraszam oczywiście do poprzedniego odcinka, który wyświetli się na końcu tego odcinka. A dzisiaj, drodzy widzowie, pokażę wam, jak z takiej oto strażnicy, takiej wiecie, totalnie gównianej na pustyni, takie, bleh, nie na pustyni, a na sawannie, takie bleh, to pokażę wam, jak zrobić taką serio kozacką strażnicę, która wygląda w taki oto sposób. No moim zdaniem, no to, a tamto, no to jest niebo, a ziemia. Co prawda tutaj nie mamy aż tyle miejsca, ponieważ starczyło nam tu na jedno łóżko, czyli tyle, ile by w standardzie w sumie w tej strażnicy. No ale na górze mamy taką typową strażnicę, to nie miał być jakby budynek mieszkalny, tylko miała być właśnie typowo strażnica, skoro Mojang stworzył w generatorze coś takiego, że to niby ma być strażnica. No to fajnie by było, jakby to jeszcze wyglądało jak strażnica. No dużo tu techniki nie trzeba do wygenerowania czegoś takiego, a wygląda naprawdę super. Jednakże widzowie, zanim zaczniemy, chciałbym was bardzo o to poprosić, żeby ci, co jeszcze nie mają subka, zostawili subskrypcję w tym oto momencie, ponieważ aż 81%, 82 nawet chyba procent z was nie subskrybuje jeszcze tego kanału, także fajnie by było, jakbyście go zasubskrybowali, naprawdę byłoby mi bardzo miło, gdybyście zasubskrybowali ten kanał, zrobili to, co na tym czerwonym przycisku tam na dole. No i co? Ja w tym czasie pokażę wam, jak zrobić ten oto domeczek. Także jeżeli chcecie jakby mi pomóc i jakby wspierać mnie, to zostawcie chociaż subskrybełkę. Usuwamy na początku sobie to wszystko, co mamy tutaj, całą tą górę, ona nam nie jest do niczego potrzebna, to jest tak naprawdę tylko wszystko, co nam przeszkadza tutaj. Swoją drogą, ej, to jest ciekawe, nie? Bo patrzcie, jeżeli przykładowo któryś z moich filmików ma milion wyświetleń, a jest jeden taki, co ma ponad milion, nie? To tylko 180 tysięcy osób <laughs> to moi widzowie. Ej, bez kitu, czyli w sumie... Ej, nie, dobra, Boże, te statystyki są straszne, czyli tak naprawdę gdyby taki filmik, który ma milion wyświetleń, obejrzało, o Boże, nie, to, ale to i tak miał więcej subskrypcji niż mam, ej, nie wiem, no ale fajnie było, jakbyście zostawili tego subka mimo wszystko, dobra, także co? Zacznijmy może od tego, co tu trzeba zrobić. Tą bazę możemy sobie zostawić, ona jest naprawdę bardzo przydatna i wygląda spoko, nic tu tak naprawdę zmieniać nie musimy. I teraz się zastanawiam, jak to ugryźć, czy od dołu, czy od góry, ale zaczniemy sobie od dołu. Od dołu robimy sobie coś takiego, że tutaj sobie robimy adekwatnie do strony, na którą akurat jesteśmy skierowani. Coś takiego. Tu sobie między te wstawiamy oczywiście świerkowe, <laughs> tfu, świerkowe, co ja mam z tym świerkiem? Akacjowe półpłytki. Tu mamy coś takiego i teraz sobie tutaj dodajemy z każdej strony schodki, żeby nam podtrzymywały jakby naszą palisadę.
Do góry robimy coś takiego, ok. Teraz jest gitara. I teraz tu musimy sobie z każdej strony dodać taki pomocniczy oczywiście słupek. Cyk, cyk, cyk. To już możemy sobie rozwalić, bo nie jest nam do niczego potrzebne. No i teraz tak naprawdę budujemy na taką wysokość, jaką chcemy. Ja szczerze robię to na oko, nie liczę tego, po prostu robię sobie na oko. Jeżeli chcecie, pamiętajcie tylko, żeby nie przegiąć z tą wysokością, bo jak przegniecie, to też jest niedobrze. Ja mniej więcej sobie takiej wysokości zrobię, zaraz zobaczymy, ile to jest. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kratek w górę sobie to zrobię, taką strażnicę, ona będzie chyba nawet wyższa niż tamta, bez kitu. No, będzie wyższa niż tamta. Na 200, kurczę, procent. No i teraz tak o. Na środeczku samym, oczywiście ten stolik sobie rozwalałem, bo musi być tam dojście. Na samym środeczku robimy sobie na tą samą wysokość palisadę. Tu robimy sobie u góry od razu coś takiego. Ok. Tu możemy sobie dodać od razu też coś takiego. Dobra, z każdej strony. Nie z każdej, ponieważ tutaj będziemy mieli wejście. I teraz tu robimy sobie normalny kwadrat u samej góry, nie? Dobra, ale teraz jeszcze zlećmy na dół, ponieważ fajnie było, jakbyśmy zrobili drabinkę. Drabinkę zróbmy sobie od drugiego schodka. Dlaczego nie od pierwszego? Bo patrzcie, jak wchodzimy, ja sobie tu postawię parę tych. Jak sobie wchodzimy, to możemy sobie tutaj normalnie przejść. A jak zrobimy tak, to z automatu nam już wchodzi na drabinkę i jest to giga uciążliwe i mnie to mega denerwowało, dlatego zrobiłem sobie to właśnie w taki oto sposób. Ok, teraz po bokach musimy sobie zrobić jedną rzecz. Tylko jak to fajnie zrobić? Dobra, już wiem jak. Tutaj sobie od dołu zabudujmy wszystko, co jest nam niepotrzebne, czyli coś takiego, ok. I teraz mamy fajną podstawę do tego, aby tutaj u góry zrobić sobie te nasze łączenia fajne, które będą nam potrzebne. Ok, cyk. To zawsze jest taki, wiecie, nie musicie tego robić tak naprawdę, jeżeli nie chcecie, jeżeli wam się to nie podoba, ale to jest fajny element dekoracyjny, który moim zdaniem warto by było zrobić. Ok, i mamy coś takiego. Teraz na samej górze dodajemy sobie cyk, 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 cyk i tutaj między nimi po 3. W taki oto sposób. Ok, skoro to już mamy zrobione, to tutaj dodajemy sobie jeszcze po jednym. Dobra, i teraz co dalej? Dalej robimy sobie dookoła kwadrat. W taki oto sposób. Ok, teraz dodajemy po jednej zewnętrznej.
Teraz od góry robimy sobie taką ala, nie wiem jak to nazwać, gwiazdę, takie, no coś takie ala kółko czy coś, wiecie? I teraz od góry dostawiamy sobie jeszcze jeden i voila, nasza strażnica jest już gotowa. Ostatnim elementem, jaki przydałby się w naszej strażnicy, to jest oczywiście lampion, który ustawiamy sobie w tym miejscu, o, bo jest specjalnie do tego przeznaczone miejsce. I tak oto prezentuje się nasza strażnica. Tu możecie zostawić tą pochodnię, nie musicie. I coś jeszcze chciałem. Aha, i tutaj nad łóżkiem możecie sobie zrobić jeszcze lampkę, tak żeby wiecie, było tak bardziej klimatycznie. Osobiście jeszcze szkło bym podmienił na płotki, z tego względu, żeby ta strażnica była taka bardziej surowa i moim zdaniem wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze i fajnie komponuje się w całą wioskę. Oczywiście możecie zrobić sobie jeszcze alternatywną wersję tego, chociaż nie, w sumie nie alternatywną, bo mam jeszcze drugi pomysł, jak to zrobić. To znaczy, mamy taką strażnicę, nie? Ale z tej strażnicy, znaczy z tej strażnicy, przepraszam, zamiast robić tą strażnicę, możemy zrobić latarnię morską. I teraz, jak to zrobić? Ja już nie będę tego pokazywał na odcinku, chyba że będziecie chcieli, to zostawcie łapeczki w górę i subiki, bardzo by mi na tym zależało. To wtedy wam pokażę osobno, i napiszcie oczywiście w komentarzu, jeżeli chcecie, i pokażę wam, jak zrobić tą latarnię tak od podstaw. Ale jeżeli ktoś jest leniuszkiem i nie chce, nie wie za bardzo, nie chce mu się czekać na odcinek i tak dalej, to, albo nie chce, żebym nagrywał odcinek z tego, to możecie zrobić tak, że po prostu odwracacie to wszystko. To znaczy, co on myśli poprzez odwracacie? Tu dajemy sobie nie świerkowe, a akacjowe, tu dajemy sobie cobblestone'owe, a to wszystko tutaj podmieniamy na stone brick i stone. I myślę, że nie, na stone brick i stone? No, na stone brick i stone. I tu u góry robimy sobie takie, wiecie, takie wcięcie ala i tam w środku dajemy latarnię morską. I myślę, że będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę dobrze. I wtedy tutaj w centrum wioski naszej, bo seeda oczywiście macie nie w komentarzu, a w opisie, tu na samym środku wioski naszej moglibyśmy sobie zrobić taką latarnię morską, albo to przesunąć sobie tutaj do brzegu i tu zrobić sobie latarnię morską. Dajcie mi też znać, czy chcecie, żebym zbudował tutaj port, bo tak teoretycznie tutaj niby nie ma żadnego takiego, żadnej takiej odnogi do portu, ale jak dzisiaj sobie tak latałem tutaj, to pomyślałem, tu jest taki dzyndzel i w sumie jakby z tego ten dzyndzel usunąć, zrobić sobie taką kładkę, a tu zbudować statek, to by było całkiem, całkiem fajnie. Także jeżeli chcielibyście, żebym zbudował tutaj taki mały stateczek właśnie z żaglem dużym i właśnie taki mikroport, to dajcie mi też proszę znać w komentarzu, to zrobię. A jeżeli nie, no to nie, mówi się trudno i żyje się dalej. No, w kolejnym odcinku, bo zostało już nam coraz mniej tych domków. Został nam tako kowal, została nam biblioteka i został nam ten domek. Nie wiem w ogóle, czyj to jest domek. To jest domek kartografa czy czyj?
Halo. Dobra, dalej nie wiem, czyj to jest domek. Nie wiem, jak się nazywa ten ziomeczek, co się zajmuje tą... Dobra, powiedzmy, że farmera po prostu. Chociaż nie, to też nie jest farmera. Opiekuna zwierząt. Nie, nie leśniczego, gajowego. O. Powiedzmy, że to jest domek gajowego, czyli został nam domek gajowego. Do tego została nam kuźnia, biblioteka, no i ewentualne farmy. Dobra, także co? Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Miło by mi było, jakbyście zostawili subka. W ogóle mam pomysł, czy nie zrobić czegoś takiego, jak zrobił Zebo, że za każdą subskrypcję będę płacił 10 groszy na jakiś cel charytatywny i żebyśmy nie zrobili sobie też całego takiego miesiąca, że zrobimy sobie nowy miesiąc i w sumie nawet ten możemy tak zrobić. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy zrobić coś takiego, czy nie, że za każdą subskrypcję, którą zdobędziemy w danym miesiącu, byśmy 10 groszy wpłacali na jakiś cel charytatywny, na jakieś zwierzaczki czy coś, które byśmy wybrali. Dobra, z mojej strony to wszystko, już się za bardzo i tak rozgadałem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie się wyświetlić nade mną jako ostatnia piątka followersów, to zapraszam na mojego Instagrama, do którego link macie w komentarzu. Boże, jak ja szybko mówię. To jest straszne. Jeżeli chcecie... Dobra, nie, dobra, nie, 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 nie. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Życzę wam miłego tygodnia, weekendu, czy co tam robicie, smacznego, niesmacznego. <laughs> Dobra, niesmacznego to może nie, ale smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema, na ja. Cześć!